Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Witam serdecznie wszystkich, nazywam się Tomasz Szałajda, jestem organmistrzem. Tutaj razem z moimi współpracownikami tworzymy tutaj renowację różnych organów i to nasza pasja, nasze życie.
Jesteśmy koło Wejherowa, miejscowość Kochanowo.
Kochanowo, w której kocha się organy.
Kocha się organy. Skąd się wziął u pana e, właśnie pomysł taki na życie, żeby właśnie zająć się organami, no pewnie przede wszystkim kościelnymi?
Nie jest to pomysł, jest to taka, może powiem, trochę rzecz dziwna, bo pierwszy mój kontakt z organami to był właśnie od wewnątrz. Później byłem jakiś czas organistą, no i na końcu stało się tak, że Pan Bóg powiedział, mówi, nie chłopie, wracaj na swoje miejsce.
Mhm.
<laughs> No i musiałem iść z drugiej strony klawiatury i, i tak się zaczęło. Jest to...
Mówimy o budowie nowych czy o renowacji?
Głównie zajmujemy się renowa- renowacjami.
Renowacja. Renowacja odbywa się, jesteśmy w warsztacie. Czy oznacza, że wszystkie prace raczej na warsztacie, jak mówimy, naprawa, renowacja organów, czy też coś można już zrobić jeszcze na przykład w świątyni?
To znaczy staramy się tak, żeby jak największą część instrumentu tutaj przewieźć. Mamy tutaj na przykład montażownię dosyć wysoką, ponad cztery metry. Także jeżeli możemy się tutaj zmieścić, wiadomo, że pracownia nie jest za wielka. Jeżeli się możemy zmieścić, staramy się, żeby tu jak najwięcej elementów zwieźć, bo wiadomo, tutaj mamy materiały, maszyny, wszystko jest pod ręką. I po prostu nam to daje po prostu jakość i zaoszczędza czas.
Jakie prace najczęściej pojawiają się w renowacji tych instrumentów, jakimi są organy, bo przecież wiemy, że to najczęściej są chyba zabytkowe instrumenty.
No, najczęściej jednak chyba mamy do czynienia z drewnem, bo one jest w instrumentach najczęściej uszkodzone przez, jak to my mówimy tak, drewnojady, czyli larwy żerujące w drewnie.
Mhm.
Także najczęściej jest to głównie drewno. Wiadomo, że jest, są piszczałki metalowe, które trzeba jakoś tam polutować czy, czy, czy ponaprawiać, ale myślę, że tak oscyluje gdzieś siedemdziesiąt procent prac to jest przy drewnie.
Przy drewnie. Ale właśnie elementy są, przypomnijmy, z czego tak naprawdę składają się organy.
Także takie główne elementy, jakby powiedzieć nie inaczej, materiały do budowy instrumentów organowych to jest tak. Drewno, metal. Na piszczałki to jest najczęściej stop cyny z ołowiem w różnych proporcjach, cynk, czasami się miedź zdarza, skóry, Generalnie nie ma tutaj tworzyw sztucznych. O.
Sam instrument, jakie ma elementy takie najważniejsze, które naprawiacie? Coś tu widzimy za naszymi plecami na przykład.
I to nawet takie chyba coś znajome jest, <laughs> bo to z klonówki jest kontuar.
Mhm. Mhm.
Znaczy instrumenty możemy podzielić jakby tak na jakieś takie części, no to wiadomo, że są klawiatury, czyli tak jakby powiedzieć ten y, komputer, który zarządza piszczałkami. Druga rzecz, która idzie, to jest traktura, która łączy wiatrownice, na których stoją piszczałki. I trzecia rzecz, no, która musi po prostu to wszystko zasilić, czyli silniki miechy.
I tutaj wartość instrumentu czym się mierzy? Ilością piszczałek, kontuar właśnie jak rozbudowany, jak to wygląda?
Też, to jest właśnie takie, taki stereotyp, że zawsze jak księża czasami się przechwalają, ile wasze organy mają? No dwadzieścia jeden, ha, nasze dwadzieścia trzy.
Mhm.
To nie jest tak.
Mhm.
Może być instrument na przykład malutki i tak piękny, że przyjedzie nawet jakiejś światowej sławy organista koncertowy i na przykład postawią, o tu ma pan stogłosowy organ, on tam wypatrzy, a tu jest taki ładny, on zagra, nie, ja chcę na tym grać. Także nie ma miary, jakby powiedzieć, yy, yy, jakiejś takiej wartościowania danego instrumentu. Są różne cechy, które się składają właśnie na jego piękno.
Piękno, wartość, bo przecież wiemy, że na przykład koncerty odbywają się w wielu świątyniach, ponieważ te organy mają jakąś wysoką wartość. Coś ich cechuje takiego, że nadają się też na wspaniałe koncerty. Czy, czyli jakie są to organy?
Hmm, tutaj bym powiedział, może często gęsto są to wartościowe instrumenty, często trochę też i mniej, ale są to po prostu też i pewne ośrodki, które pozwalają na organizację koncertów. To nie musi być katedra, to nie musi być Warszawa, to równie dobrze może być Klonówka, to równie dobrze może być, no w Kochanowie nie mamy akurat kościoła. To nie jest tak po prostu.
Ale instrument jakiś, jakieś jego elementy, czy no nie wiem, jakość wykonania, wiek, mistrzowie, który, którzy go wykonali, no wpływa na to, że to jest ceniony instrument.
Trochę tak, trochę to predysponuje, ale nie zawsze.
Nie zawsze.
Mhm.
Czy technika budowy organów przez wieki się zmieniła?
Też zmieniała się taki, jakby powiedzieć, takie główne osadzenie techniczne instrumentu się tak kształtowało do, gdzieś tak bym powiedział, do piętnastego szesnastego wieku. Później w tym systemie takim typowo mechanicznym budowano do gdzieś okresu, bym powiedział tak, połowy dziewiętnastego wieku. Wtedy zaczynały się po prostu już modyfikacje, czyli wprowadzono na przykład system pneumatyczny, później był elektryczny na zasadzie po prostu elektromagnesów różnych. Generalnie teraz wraca się do tej techniki pierwotnej, czyli wiatrownic klapowo-zasuwowych, oczywiście z ulepszeniami różnymi, które teraz, którymi dysponujemy w obecnych czasach.
Czyli te takie no byśmy powiedzieli, elementy elektryczne, to są te największe nowinki, ale jeżeli chodzi,
Mhm. Ale jakby, jakby powiedzieć, ten taki trzon instrumentu jest niezmienny i wraca się teraz do właśnie tego takiego siedemnastowiecznego modelu.
trzon jest niezmienny. I jeszcze, żeby może obalić pewne stereotypy, też nie są, nie muszą być najlepszymi organami te, które mają takie dodatki, jakieś kręcące się figurki i tak dalej.
Nie, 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 nie. To a gadżety, tak, po prostu one w baroku, jakby powiedzieć, wyrosły i to było po prostu, wiadomo, to, to byli wtedy inni ludzie, in, inny czas i to po prostu miało ich jakoś zaciekawić, że po prostu tak samo jak, nie wiem, czy na przykład piękne ołtarze, czy mm.
To są takie gadżety przy orgata, przy organach.
jakieś freski, to po prostu w organach było coś, coś takiego, że tam jakieś aniołki się ruszały, czy mm. gwiazdy kręciły.
Czy to prawda, że jeżeli chodzi o zachowanie instrumentów, szczególnie w świątyniach, jest uzależnione od pory roku, od wilgoci w świątyni i tak dalej?
Tak, instrumenty, instrumenty nasze, jeśli chodzi o po prostu organy, nie lubią, znaczy inaczej, nie lubią zmian wilgotności. Wiadomo, że to jest powiązane ze sobą, że wzrost temperatury i ma jakiś wpływ też na zmianę wilgotności. Generalnie tempera- zmiany temperatur organom nie szkodzą, ale powiązana z tym zmiana wilgotności, mhm. wtedy tak, tym bardziej kiedyś na przykład teraz, teraz są ciche te dmuchawy, silniki, ale kiedyś dawne dmuchawy były głośne i stawiano je na wieżach. Po prostu, żeby nie, nie, nie było ich słychać w kościele. I to powodowało częste psucie się instrumentów, dlatego że po prostu z wieży było zasysane na przykład wilgotne powietrze do suchego kościoła. Albo na odwrót, jeżeli gdzieś na dworzu się już zrobiło sucho, a w kościele jeszcze była wilgoć, to było na odwrót, było dmuchane ciepłe i suche powietrze. A to wpływa, to są elementy drewniane, skórzane, także to wpływa najbardziej na, na psucie się instrumentów.
Powróćmy do tego miejsca. Jeżeli odrobinę może nam pan powiedzieć, co tu się wykonuje w ramach renowacji, jakie tu są jakby działy, stanowiska, które, w których co wykonujecie państwo?
Yy, Obecnie jesteśmy tutaj na takim <clears throat> dziale stolarskim, gdzie mamy tutaj wszystkie maszyny stolarskie. Tam mamy montażownię, są magazyny, z tyłu jest też lakiernia i taka myjnia. Także nie mamy jakichś takich sprecyzowanych działów. <clears throat> Na pewno sprecyzowanym działem jest ten, gdzie tutaj jesteśmy, to jest właśnie taki dział stolarski. Generalnie tutaj możemy wykonać w zasadzie każdy element organowy. Mamy tutaj, mamy w razie czego jest też i silnik, mamy miech, także mamy, możemy różne <clears throat> ciśnienia powietrza tutaj testować, mamy <clears throat> też jakieś do systemów elektrycznych, mamy też właśnie różne zasilania z różnymi amperażami, woltażami, także praktycznie wiadomo, każdy by chciał wszystko tutaj ulepszyć, zawsze ulepszyć, ale na dzień dzisiejszy jesteśmy tutaj powiedzmy samowystarczalni.
Mhm.
Radio Głos. Uskrzydla duszę.